Dzień dobry. Mamy tutaj proste urządzenie do tak zwany bezprzewodowy sterownik oświetlenia. Tu mamy takie urządzenie, dokumencik jak deklarację zgodności, no i instrukcję obsługi, która jest no nawet dla laika jest niepotrzebna. Montaż tego urządzenia. Te urządzenie osobiście wygląda tak. Jest, tu jest tak zwany, kolokwialnie mówiąc, plus, minus, antena. Po drugiej stronie mamy wyjście plusowe i trzy minusowe, to czyli jest na trzy żarówki. Po podłączeniu plusu podłączamy do prądu. Tu mamy podłączenie pod, e, tu dwie nam zostaje, bo to jest próbne podłączenie. Podłączamy pod lampę. Naprawdę to jest bardzo proste. I pilot do tego wygląda w tak. Mamy, mamy A, B i C, czyli trzy urządzenia. Mamy też czasowe. Jak włączamy czasowe, po minucie się wyłącza. E, mamy włączenie i gruntowne wyłączenie. Więc mamy podłączone pod A. To mamy świecącą lampkę. Klikamy tak, żeby było na przykład widać. Tak, żeby było widać na przykład wszystko. O. Klikamy na A. Wyłączamy, proszę. Jeszcze raz klikamy na A. To jest właśnie naj, najprostsze urządzenie sterowane pilotem do kinkietów. Nie trzeba wstawać w nocy, ani wyłączać, robić gdzieś w ścianie przełącznika. Dziękuję.